Cześć, czuwaj! Chciałbym Was zaprosić na kurs metodyki zuchowej, kurs przewodnika stada, oczywiście tego wilczego. Kurs co prawda miał się odbyć w trochę innych okolicznościach, ale spróbujemy się wpasować w to, co mamy. Kurs będzie się odbywał na platformie Moodle. Co prawda chcieliśmy uniknąć takiej suchej teorii, ale trochę od niej pewnie nie uciekniemy. Ale będziemy się starać, żeby materiały były atrakcyjne i takie audiowizualne. Dla kogo jest kurs? Kurs jest dla każdego, który by chciał zyskać trochę wiadomości na temat metodyki zuchowej, żeby to ułatwiło jego pracę w gromadzie, czy to jako przybocznego, czy pomocnika, czy opiekuna szóstki. Nie będę ukrywał, że kurs ma być też takim podstawę dawać do późniejszych kursów instruktorskich, jeżeli ktoś będzie chciał. Jak jest zbudowany kurs? Kurs był podzielony pierwotnie na tematy odnośnie do każdego tygodnia, ale w obecnej sytuacji będzie on realizowany po prostu temat po temacie. Jak zaliczamy kurs, czy jak go realizujemy? Kurs jest zrobiony dla Was, dla każdego, kto chce skorzystać z tego kursu na własny sposób. Więc każde zaliczenia czy każde zadania będą mogły być realizowane przez każdego, jak mu się podoba. Jeżeli ktoś będzie mieć na tyle samozaparcia, żeby kontynuował z nami rozwój każdego z tematów, to będziemy bardzo szczęśliwi, ale jeżeli komuś inne obowiązki albo brak motywacji spowoduje to, że będzie mieć tam jakieś opóźnienia, to będzie sobie mógł realizować ten kurs na tyle, ile będzie chciał. Kurs jest, zaczynamy od jutra i zaczynają się formy pracy zuchowej. Kto prowadzi kurs? Prowadzę ja i mi będzie pomagał Krzysiek Moskała i Tymek Wardęga, ale będą nas wspierali także inni zuchmistrzowie. Więc zapraszam do wspólnej zabawy i do wspólnej nauki przez te kolejne tygodnie. Cześć, czuwaj!